Siemka, tutaj Paulina z Białego Psa. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o ubezpieczeniach dla psów. Jako że ostatnio się spotkałam z tym tematem, jakby dosyć mocno się nim zainteresowałam z tego względu, że stwierdziłam, może moim psom by się przydało. Kiedyś miałam takie ubezpieczenie z Compensy, która niestety się już wycofała z tych ubezpieczeń. To stwierdziłam, że dobrze by było jednak przemyśleć sprawę kontynuacji czegoś takiego. W tym momencie na polskim rynku jest tylko firm oferujących ubezpieczenie dla psów. Jedno, które już jakiś czas temu kupiłam z Uniki, jest to ubezpieczenie od nieszczęśliwych wypadków do ubezpieczenia mieszkania. Więc niestety, ale musimy mieć nieruchomość, żeby móc ubezpieczyć także naszego zwierzaka. Drugim takim ubezpieczeniem, które ja rozważyłam i jakby docelowo je wzięłam, mimo że miałam trochę wątpliwości, które zostały rozwiane, to ubezpieczenie z Generali. Nie chcę absolutnie tu robić żadnej reklamy, ale myślę, że warto o tym wiedzieć, warto wiedzieć, że są w ogóle takie opcje na rynku. Akurat to ubezpieczenie z Generali ma opcję ubezpieczenia od nieszczęśliwych wypadków, od chorób i ubezpieczenie OC, co jest ważne. I tak, myślę, że warto to przemyśleć z tego względu, że to nie są duże koszty. W ciągu roku ja za małego psa kawaliera płacę około 60 zł miesięcznie, za owczarka belgijskiego, który jest średniej wielkości w tym momencie psem, jakieś niecałe 90 zł miesięcznie. W momencie, kiedy płacimy jednorazowo składkę za cały rok, mamy 10% zniżki, także to nie są duże koszty, tak? To jest około 1000 zł rocznie. Ale patrząc w tym momencie na ceny weterynarzy, na różne nieszczęśliwe wypadki, na to, co się może zdarzyć naszemu psiakowi, po rozmowach z moimi koleżankami, techniczkami weterynarii, stwierdziłam, że to jest naprawdę świetna opcja dla właścicieli psów. Z tego względu, że na przykład mój pies, Furia, czyli Belg, na spacerach w ciągu swojego życia 2 razy przecięła sobie opuszek w łapie. Było to do szycia i każdorazowa taka wizyta u weterynarza z szyciem, z narkozą, z dodatkowymi później opatrunkami, lekami i tak dalej. Koszt jest na przykład w Krakowie od około 600 zł do nawet 1500. To zależy, kiedy się to zdarzy, tak? Jeśli to jest w czasie, kiedy możemy trafić do naszej kliniki, to mogą to być mniejsze koszty, ale jeśli już jest to opieka całodobowa, to wtedy te koszty mogą być o wiele, wiele większe, no bo na dyżurze jakby jest to oczywiste, że zwykle płacimy więcej. Kolejne rzeczy, psu się dzieje coś w nocy, w święta. Możemy się nie martwić tym, że musimy jechać do kliniki całodobowej, że nie wiadomo, ile pieniędzy zostawimy, nie wiadomo, co się dzieje, więc nie wiadomo, ile badań będzie trzeba wykonać. Tylko jedziemy ze spokojną głową, oczywiście martwiąc się o swojego psa, więc nie do końca spokojną, ale jedziemy do takiej kliniki i później, jeśli to jest coś, co wchodzi w zakres ubezpieczenia, to możemy zwrócić się do ubezpieczyciela o zwrot kosztów. Te kwoty czasem naprawdę są duże. Ostatnio rozmawiając z koleżanką techniczką, która czasem także jest na recepcji w jednej z krakowskich klinik, mówiła mi, że w takich teraz w sytuacjach, gdy są nagłe wypadki, naprawdę te rachunki potrafią być porażające. 10 tysięcy, 12. Kiedyś takie rachunki się zdarzały trochę rzadziej. No ale jakby to jest kwestia tego, że większość kosztów poszła w górę, no weterynarze też muszą trochę więcej liczyć za usługi, które były tańsze wcześniej. Ale są takie sytuacje, które są totalnie nieprzewidziane, tak jak mówię, przecięcie łapy, jakaś nagła biegunka u psa, coś, co się wydarzy w nocy, nagłe zatrucie. Jakby jest bardzo dużo takich chorób nagłych, które mogą spowodować, że faktycznie u weterynarza zostawimy bardzo dużą kwotę, która może akurat nie być taką kwotą, którą akurat odłożyliśmy i mamy na leczenie naszego psa, tak? Różnie się zdarza, niestety, ale no, opieka weterynaryjna jest dosyć kosztowna i jeśli nas taka sytuacja zaskoczy nagle, mogą to być takie kwoty, które od razu po prostu nie jesteśmy w stanie wyciągnąć i jakby bez problemu zapłacić. Także myślę, że warto się nad tym zastanowić. Coś, co mnie na przykład bardzo interesowało, to było, jakie psy nie są objęte ubezpieczeniem. Jako że moja kawalierka planuje z nią wystawę, będzie to możliwe pies hodowlany w pewnym momencie, A Furia, jako że trenuje obedience, jest psem sportowym. Zastanawiało mnie, czy na pewno mogę je ubezpieczyć i czy te psy nie są wyłączone z ubezpieczenia. Na szczęście okazało się, że nie. Jedyne psy, które są wyłączone z ubezpieczenia, to są psy pracujące w służbach, w ratownictwie, psy, które są wykorzystywane do celów naukowych i edukacyjnych, psy, które w momencie zdarzenia brały udział w polowaniu, w walkach psów albo w psim zaprzęgu. Także to jest takie 5 wyjątków, które faktycznie nie są objęte ubezpieczeniem, ale reszta już jak najbardziej. Co było dla mnie też ważne w pewnym momencie, jak wyjeżdżałyśmy z Furią na Mistrzostwa Świata do Rumunii. Tam jest obowiązkowe ubezpieczenie OC dla psa. Czy ubezpieczenie obejmuje te wydarzenia, które są objęte ochroną OC? Jak najbardziej dostałam odpowiedź, że w krajach Unii Europejskiej to OC jest ważne i nie muszę dokupywać dodatkowego ubezpieczenia. Także podczas zawodów, podczas jakichś wakacji też tym ubezpieczeniem OC jest ten nasz zwierzak chroniony. Co jest też ciekawe, no tam możemy wybrać sobie sumę ubezpieczenia, ale w tym ubezpieczeniu OC, jeśli nasz zwierzak przez przypadek coś zniszczy na wyjeździe, nie wiem, jesteśmy w hotelu, w apartamencie, czy zniszczy komuś kurtkę skacząc na niego, to jest szansa, że jak najbardziej tutaj z tego OC możemy się starać o jakiś zwrot poniesionych kosztów. Także jest to też fajna opcja, o której zwykle nie myślimy, a różne nieprzewidziane wypadki się zdarzają. Musimy też pamiętać, że jeśli chodzi o ubezpieczenie, jest tam granica wiekowa. Psy po 8 roku życia nie mogą być już objęte ochroną ubezpieczeniową, chyba że wcześniej faktycznie były cały czas ubezpieczane, także wtedy jest to jak najbardziej przedłużone. Chyba opowiedziałam Wam wszystko, co ja się przynajmniej dowiedziałam. Ja stwierdziłam, że warto skorzystać i faktycznie jakby też przetestowałam to ubezpieczenie, moi klienci też przetestowali i jak na razie nam się sprawdza. Jest to fajna opcja i myślę, że warta przemyślenia. Mam nadzieję, że w pewnym momencie na polskim rynku pojawi się o wiele więcej opcji ubezpieczycieli, którzy podejmą się takiego ubezpieczenia, ponieważ fajnie jest mieć wybór. A to na dzisiaj chyba tyle. Także dziękuję Wam bardzo. Pamiętajcie, że jesteśmy na Instagramie, TikToku i mamy naszą stronę internetową, no i Facebook, oczywiście też Facebook, wiadomo. <laughs> Sekcja komentarzy jest dla Was, także jak macie jakieś pytania, pytajcie. Staram się na bieżąco odpowiadać. A teraz dzięki wielkie za dziś. Siemka! W tym momencie ostatnio Ostatnio rozmawiając z koleżanką techniczką, jakby opieka weterynaryjna jest prywatna, a nie państwowa, więc to wytnie. <laughs>